Piotr Zychowicz, Historia Realna, Święta. Drodzy widzowie Historii Realnej, dziękuję, że jesteście Państwo z nami. To Wy jesteście w tym wszystkim najważniejsi. Bez Was Historii Realnej by nie było. Dlatego chciałbym Wam, drodzy Państwo, złożyć najlepsze życzenia na święta Wielkiej Nocy. Zdrowych, spokojnych, rodzinnych świąt, żebyście trochę Państwo odsapnęli od codziennego zgiełku i pędu. To są smutne święta, bardzo specyficzne święta. Obchodzimy je w cieniu wojny. Mam nadzieję, że ta wojna szybko się skończy, bo zakończą się wtedy cierpienia ludności cywilnej i oczywiście skończy się w sposób zwycięski dla strony ukraińskiej odparciem sił rosyjskiego agresora. I tego sobie i Państwu życzę. Teraz, drodzy Państwo, jeszcze jedno ogłoszenie. Robimy świąteczną przerwę. Filmów nie będzie w sobotę, niedzielę i poniedziałek. Wracamy we wtorek niesamowitą rozmową z weteranem polskim. Więcej nie mogę Państwu zdradzić. Jeszcze raz bardzo dziękuję, że jesteście z nami. Super! Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Piotr Zychowicz, Historia Realna.